Siemano, z tej strony muli7272, a ze mną jest.
Mateusz 43, siemka.
I to jest drugi odcinek. I idzie do nas zombiak. Nawet dwa, o w dupę. Zaraz dednę. Spierdzielaj. No zaraz dednę. Bo mi Oho, ho.
Pawciu?
Pół serduszka mam.
Muli!
Dobra. Cięcie. No siemanko, po przerwie. Troszkę to trwało. Na pewno.
No.
Jutro będzie na pewno już nowy odcinek Muli vloguje. Może będzie troszkę śmiesznie, ale nie wiem, czy to nie nagramy w ogóle w autobusie, jak będziemy jechać do szkoły.
Ja.
Tak, no. Wczoraj takie te. Mieliśmy pomysły, ale myślę, no nie, no może być.
O, ja nie mogę, inwazja.
Mateusz jest na dole w kopalni. Dawajcie swoje niki, dawajcie swoje skype'y, a na pewno obiecuję, że na pewno kogoś dodam do gildii.
Tak. No to tak. Tak, to prawda, Paweł zawsze dodaje.
Naprawdę trzeba tak uczestniczyć w wojnie i tak być często przynajmniej w gildii, żeby troszkę pomagać.
No.
Skype obowiązkowy. Obowiązkowe, no co jeszcze?
Tak. Skype na stówę obowiązkowy.
Co jest obowiązkowe? Protki, te diamenty, to róbcie sobie.
Tak.
Ja dodam was bez protki na razie. Niech sobie każdy pogra. Ja taki nie jestem. Mogę was najwyżej zbulić za SMS, że podacie swój ten. A my żegnamy w tym odcinku. Następny odcinek za niedługo. Nagramy jeszcze go dzisiaj. No to siemanko i cześć. Pożegnaj się.
Cześć.